Witam serdecznie, nazywam się Maria Frankowska, witam w kolejnym odcinku Co Nowego Holandia. Jeśli otrzymałeś formularz pod nazwą Opgaaf wereldinkomen z Holenderskiego Urzędu Skarbowego, to zapraszam Cię do zapoznania się z naszym artykułem na stronie www.fachwork.eu, gdzie wyjaśniamy, jak należy owy formularz wypełnić oraz dlaczego podatnik otrzymuje takowy formularz z Holenderskiego Urzędu Skarbowego. Ponadto, jeżeli masz jakieś sugestie na temat artykułów, treści, jakie chciałbyś przeczytać o których chciałbyś przeczytać na naszym portalu, zapraszam Cię do dodawania komentarzy, sugestii. Wszystkie sugestie są mile widziane. Pracujemy nad rozwojem naszego portalu, także dotacje na rozwój portalu, niezobowiązujące, dobrowolne, są mile widziane. Do nagrania dołączam linka, pod którym możesz nas wspomóc. Dziękuję.